Aby prawidłowo przyciąć taśmę, należy przede wszystkim zwrócić uwagę na ilość materiału i powtarzający się schemat wybranej taśmy oraz materiału. Materiał i taśmę do firan należy odpowiednio przyciąć z uwzględnieniem indywidualnego podwiniętego obrębka. Aby uniknąć kurczenia się w przyszłości, przed obszyciem materiał należy dobrze wyprasować i zaczekać, aż całkowicie ostygnie. Następnie wybrać dopasowaną kolorystycznie nitkę i ustawić maszynę. Obrębić materiał i wszyć taśmę według naszej instrukcji. Przyciętą taśmę przyłożyć ściśle do materiału i na końce. Wykonać po jednym przeszyciu na górnej i na dolnej krawędzi taśmy. Sznurki należy wcześniej wyciągnąć, aby ich nie przeszyć. W razie potrzeby jeszcze raz wyprasować gotowy materiał. Związać sznurki ze sobą. Aby ułatwić marszczenie taśmy, związane sznurki można zaczepić o hak lub klamkę drzwi. Ściągnąć taśmę w taki sposób, aby powstała fala i związać gotową dekorację. Następnie przez przewidziane do tego celu kieszonki można przewlec dopasowane do systemu szyn haczyki, elementy przesuwane lub rolki. Gotową dekorację można teraz zawiesić w odpowiednim systemie. Nietypową cechą taśm marszczących typu Kili, Olymp i Everest jest możliwość założenia dekoracji bezpośrednio na karnisz drążkowy. Do tego celu wystarczy użyć dodatkowych plecionych pętli na spodzie taśmy, przez które należy przeprowadzić drążek. Nowoczesna dekoracja okien jest gotowa.